Anon lvl 32, rezydent betonowej dżungli, osiedle Rakietowa 7B, klatka druga. Domofon nie działa od 2 lat, bo sąsiad z parteru próbował podpiąć PS4 pod domofon, żeby mieć Netflixa do windy. Mam biznes. Nie taki januszowy z dropshippingiem, nie. Prawdziwy, nielegalny, pachnący koprem i fermentacją jak piwnica babci Grażyny. Przemycam kiszonki. Nie pytaj, skąd się to wzięło. Zaczęło się niewinnie. Ziomek z Lwowa przemycił mi słoik ogórków, takich, co to nawet ruska mafia się oblizuje. Spróbowałem. Oświecenie. Smak, jakby Jezus zapalił grilla pod Lidlem. Teraz jestem ogórkowy boss, sfermentowany król południa, Pickle Pablo dla kumatych. Przemycam kiszonki w bagażniku Passata B5 z 2001, wersja kombi, zawias na sztywno, bo wożę po 40 słoików dziennie. Granice? <laughs> Przechodzę przez nie jak przez promocję w Biedrze. Celnik patrzy na mnie podejrzliwie, ja mu daję słoik, on mi mówi: Spokojnej drogi, panie majorze. I tak to się kręci. Konkurencja? Był jeden taki z osiedla obok, robił kiszoną kapustę w wannie, ale raz zasnął przy fermentacji i zapach obudził straż pożarną. Zniknął. Mówią, że teraz kisi na Białorusi. Ostatnio miałem zamówienie specjalne. Kiszone mango z chili, wersja premium dla hipsterów z warszawskiego Mordoru. Zrobiłem, zarobiłem, a teraz siedzę na murku z ziomkami, piję energetyka z plastiku i liczę, ile jeszcze słoików potrzeba, by kupić mieszkanie z widokiem na sortownię śmieci. I pamiętaj jedno, ziomek. Nie zadzieraj z kimś, kto potrafi sprzedać ogórka drożej niż gram złota, bo jak raz zasmakujesz mojej kiszonki, to już nie wrócisz do życia bez fermentacji.